Cześć, dzisiaj chciałem Wam pokazać recenzję i taką krótki instruktaż składania i generalnie przewodnik po łóżeczku dla dziecka sto sześćdziesiąt centymetrów. E, tu jest materac. I teraz generalnie to łóżeczko tutaj mam rozłożone. E, jak tutaj się zasuwa, e, materac mogę położyć, ale to a może położę. Zobaczycie sobie, jak ono wygląda. Ciach, to bardzo szybko, fajnie się to składa. Dobra, mamy. No i teraz troszkę o nim opowiem, no bo jest dużo opowiadania. Generalnie ono było troszkę, cena około czterysta pięćdziesiąt złotych z przesyłką. Filmik tak nagrywam w dwa tysiące dwudziestym w połowie. A, tam sto złotych była przesyłka, tak? Czyli tutaj było dość, ta przesyłka dość na cenę dość wpływała. Wersja była troszkę droższa, dlatego że ten kotek tutaj jest laminowany. E, generalnie od razu już powiem, że no, oceniam je na spoko, tak? No w tej cenie powiedzmy, że spoko. Nie jest idealne, były pewne wady, no ale to zaraz do tego wrócę. Pierwszą wadą przyszedł, y, przyszedł bez instrukcji montażu. Teoretycznie jest ono proste zamontować je, ale praktycznie no, w trzy osoby je montowaliśmy. Druga rzecz, jaka taka jest wada, jak dla mnie, oczywiście na zdjęciu, e, to jest w ogóle takie, no można powiedzieć, najpopularniejsze łóżeczko na Allegro. One są wszystkie bardzo podobne od różnych sprzedawców, tylko właśnie troszkę różnią się detalami. No jakie są te detale? No na przykład detal jest taki, że tutaj ta część, ona jest po prostu wyciągana, tak? I ona jest fajna, bo można ją w tą drugą stronę przełożyć. No i to jest na przykład detal, bo to jest inaczej troszkę wtedy zamontowane, inaczej składane. A, no i jakie tutaj już rzecz? Od razu tutaj jedna ta część przyszła. Mm, mm, tutaj jest troszkę widać. A, no. Pójdzie maskownica, no ale generalnie to już no, jest jakiś tam mały feler. Jest to łóżko dość bardzo takie, można powiedzieć, prymitywne, ale ten prymitywizm oceniam na ok. Na przykład tutaj, zobaczcie, nie ma prowadnicy, to po prostu się w ogóle ta, ta półeczka jest niezależna, tak. No i nie było tej instrukcji. Ech. Materac jest standardowy, niby gratis, a tak naprawdę materac jest beznadziejny, ale my chcemy dokupić lepszy. To jest, no ale to jakby tego się spodziewaliśmy, że materac jest yy, beznadziejny. Plusem, plusem tego łóżeczka jest to, że ono ma yy, na dziewięćdziesiąt kilo jest, także tutaj może spokojnie matka też wejść z dzieckiem i to jest bardzo duży plus. Tutaj yy, to jest, ta część jest, zapomniałem jak ona się nazywa, no ale w każdym razie ta część jest, też była wybierana specjalnie, że jest lepsza jakościowo, no i rzeczywiście fajnie to jest. To tutaj pasuje. Tutaj możemy sobie to na tych śrubkach zamontować, fajnie to jest. Tak mówię, ten laminat jest bardzo ładny, wybiera się ten wzorek, tutaj jest kotek. Hmm. Tutaj jest drugi.
No i taka drobna wada, maskownica. Oczywiście na zdjęciu to jest wszystko różowe, a tutaj będą białe maskownice, bo nie było różowych. Standardowo dają białe i, i kolor można sobie dobrać, na przykład niebieski, to wtedy nie dają ci już da, da niebieskich maskownic. E, no mówię, wymiar sto sześćdziesiąt, można różnie je złożyć. Też trzeba troszkę z tym uważać, różne kombinacje. No i chyba tyle chciałem powiedzieć o tym łóżeczku. Może jeszcze tutaj pokażę, jak z tym całym montażem, to jest może ważne, może to zainteresuje Was, jak też nie będziecie mieć instrukcji, bo podejrzewam, że wiele osób właśnie nie wzięło instrukcji. Ja tu wyciągnę i tą półkę i obrócę ją, to zobaczycie, jak ona też jest złożona. Ok, jestem, no i zobaczcie, jak ta półka jest złożona. Po prostu tutaj mamy kółka takie, które przykręcamy. Tutaj wkładamy płyty i przybijamy gwozdkami. I to jest cała tutaj, tutaj wkręcamy sobie. No i tak ta półka tutaj wygląda. Generalnie montaż to jest, nie wiem, z półtorej godziny. No ale jednak trzeba kilka osób, żeby to tutaj ten fragment tutaj szczególnie zamontować, fajnie to osadzić. I tyle. No, generalnie pozdrawiam i no, w sumie polecam to łóżeczko, bo jest ładne, prezentuje się ładnie, muszę powiedzieć, że naprawdę ładnie się, ładnie wygląda. Na razie.